Szczęśliwa trzynastka, czyli 13. dzień wielkiej zmiany myślenia i 13. dzień Wielkiego Postu. I dzisiaj chciałbym, żebyśmy popatrzyli na to, że ciało, nad którym pracujemy przez ten tydzień, składa się, można powiedzieć, z takich dwóch obszarów. Fizyczność i psychika, tak? Czyli cała głowa, nad którą będziemy też rozpoczynali pracę. Jeśli wczoraj żeśmy się koncentrowali, że to, co wrzucasz do swojego ciała, tym się stajesz, to to, co wrzucasz też do głowy, absolutnie tym się stajesz. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj zwrócili uwagę na to, co wrzucasz do swojej głowy. Jakie książki czytasz? Jakie wiadomości czytasz, czy jakie filmy oglądasz? Jeśli ciągle oglądasz telewizję, wiadomości i tam jest absolutnie non-stop przedstawione wszystko w negatywnych informacjach, to jak patrzysz na świat, czy dostrzegasz, że się dzieje dobro? Czy chcecie się po takich wiadomościach, informacjach czynić dobro? Jeśli czytasz książki, harlekiny, romanse, horrory, tak czytasz ciągle harlekiny i romanse, to patrząc, ile się sprzedaje tych książek, no to czemu się dziwimy, że tyle jest zdrad, tyle jest niewiernych małżeństw. Zaczyna być to dla nas absolutnie normalne, że nie dowozimy tej miłości, nie dowozimy wierności. I pytanie do Ciebie, jakie dwie spektakularne książki mądre przeczytałeś w 2024 roku, którymi chciałbyś się podzielić ze swoimi najbliższymi? Moje dwie, które absolutnie gorąco polecam, to jest Wielka Piątka, czy na przykład Taka praca nie ma sensu. Jeśli chodzi o filmy, no to pytanie też, jakie filmy oglądasz? Dwa moje spektakularne, jeden animowany z moją chrześnicą, Dziki Robot, spektakularna bajka, ja uważam, że to jest bajka dla dorosłych, który pokazuje, jak warto bezinteresownie spalać się dla innych, nawet jeśli cię nie rozumieją, nawet jak ci podkładają kłody pod nogę, warto dalej robić swoje i czynić dobro, mimo tego, że inni tego nie doceniają, bo ostatecznie absolutnie ma to sens. I drugi film, Czarnobyl. W związku z tym, że urodziłem się bardzo blisko roku, kiedy był wybuch w Czarnobylu, Nie miałem zielonego pojęcia, że tak niedużo brakowało, żebyśmy dzisiaj się kompletnie nie widzieli. Serdecznie Ci polecam, czy Dziki Robot, czy film Czarnobyl, czy książki i mam nadzieję, że będziesz w 2025 roku dbać o to, co wrzucasz tu i co wrzucasz tu, bo absolutnie to podnosi Twoją jakość życia i stawanie się szczęśliwszym. Podziel się w komentarzu, jakie książki, jakie filmy warto innym polecić, żeby ich życie było lepsze. Do zobaczenia już jutro.